Niech świadek powie. Posługując się swoim doświadczeniem życiowym, wyobraźnią, wiedzą, nie wiem, co tu jeszcze należałoby wymienić, e, przeszło świadkowi przez myśl, że skoro kupujecie coś od Izraelczyków, którzy tworzą tą technologię, to równocześnie udostępniacie im te dane, dane wywiadowcze, że oni mogą tym handlować dalej, albo że na końcu mogą stać po prostu Ruscy.
Panie członku, no mogę panu powiedzieć tak, komisji oczywiście, mogę panu powiedzieć tak, że a jakbyśmy, jakbyśmy kupili od kogoś innego, to nie moglibyśmy mieć takich podejrzeń?
Tylko prawdę proszę.
Czy pan jest antysemitą? Ja widzę, że pan, pan jest antysemitą.
Ja mam py... Nie, nie, nie. Tutaj świadkowi się role pomyliły, może za...
No przykro, przykro mówić, ale pan jest antysemitą.
Nie, no świadkowi się role pomyliły, to ja zadaję pytanie, a świadek odpowiada.
No, ale nie, to, a, a, a więc ja odpowiadam, że pan jest antysemitą.
No. Nazywa mnie pan antysemitą, ale to przed chwilą pan mówił jako świadek, jest to w protokole, może już nie pamięta ze względu na różne czynniki zewnętrzne, że to rząd izraelski był antypolski.
Tak. Uważam, że to pytanie ma pod...
To w końcu jak jest? No dobra.
Ale nie, ale rząd ten Lapida rzeczywiście był antypolski, ale to nie zmienia faktu, że akurat różne rzeczy, o których nie będę mówił, się z nimi załatwia całkiem dobrze.
To rozumiem, że pan jest antyamerykanistą, skoro Amerykanie nie kupili Pegasusa, bo obawiali się między innymi o kody źródłowe.
Ja nie jestem antyamerykanistą, wręcz przeciwnie, jestem,
Amery- Amerykanofilem?
no powiedzmy sobie, nie jestem amerykanofilem,
Rusofilem?
Nazywa proatlantysta, panie.
Rusofilów to raczej może gdzie indziej by pan szukał, natomiast Rosjanie zabili mi brata bliźniaka, to trzeba mieć brata bliźniaka, żeby wiedzieć, co to znaczy. Natomiast jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to jest to absolutnie potrzebny nam, chociaż trzeba przyznać, trudny sojusznik.
Ale ja pytałem, dlaczego nie doszło do zakupu z ich strony? Czy rozważaliście, czy dyskutowaliście o tym, że największy sojusznik nie kupuje tego urządzenia, ponieważ nie uważa jego za bezpieczne?
Ale ja nie dyskutowałem, ja nie dysk-, ja nie, ja, ja nie, ja nie dyskutowałem wtedy na temat y, y, zakupu Pegasusa. Z mojego punktu widzenia było to, według mojego ówczesnego rozeznania, była to jedyna opcja.
Szanowni Państwo, no, po pierwsze przepisy są dość precyzyjne. Ja bym chciał zwrócić uwagę na w ogóle pracę komisji, żeby nie używać sformułowania typu spada. Ja rozumiem pański, no jakby kwestia, jakby komunikacja jest dość ograniczona. Powiedział pan do mnie spada i jakby, no to rozumiem, że nie kontroluje pan y, aparatu mowy z kwestią intelektualną, ale dobrze, przechodzę już do rzeczy, bo wszyscy wiemy, jaki jest poseł Zembaczyński, tak samo jest pan
Ale panowie...
Dopiero zobaczysz.
zdenerwowany.
Ja rozumiem, no z tym naleśniki pana wybiły z tropu, ale przechodząc już do, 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 do rzeczy, bo jakby tu rozumiem, że ten capo di tutti capi, ten naleśnikarni opolskich jest dzisiaj zdenerwowany, ale do, dobrze, już, już.
Ale no panie pośle, no naprawdę.
Takie dno.
Jakbyście państwo nie mogli... E, e,
Wniosek. Składać pan chce, rozumiem, wniosek przeciwny.
Takim małym chłopcem jak
Proszę.
no rzeczywiście jestem też niedużego wzrostu, ale jak mówię, z tym dnem to nie jest lustro, żebyś tak odzywać, wie pan, pan nie jest przed lustrem.
Ale nikt do ciebie tak nie mówi.
Panowie, nie, no to już zaczyna być żenujące. Bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Przechodzimy do głosowania. Pan poseł Ozdoba, naprawdę wchodzi pan w taką retorykę, że nie przystoi taka retoryka do prac komisji. Bardzo proszę.
Że,
Ja rozumiem. Panie prezesie, ja panu nie pozwolę na to, żeby pan wykraczał poza to, na co została powołana ta komisja. Ja rozumiem, że ma pan wątpliwości co do tego, co było w przeszłości, natomiast mieliście państwo osiem lat, żeby te sprawy wyjaśnić, jeżeli jakiekolwiek tam wątpliwości były co do zastosowania technik kontroli operacyjnej. Pan mi nie musi niczego przypominać, bo my tutaj pana dzisiaj przesłuchujemy.
Pani przewodnicząca, swobodna wypowiedź to jest nieprzerwany monolog, monolog osoby, która mówi.
Bardzo proszę. Swobodna wypowiedź może dotyczyć jedynie przedmiotu obrad komisji. Przecież pan o tym doskonale wie.
Jeśli można.
że pani przewodnicząca była jednak przez dłuższy czas po tej samej
Jeżeli można, ja mam wniosek formalny, pani przewodnicząca.
Ale nie wtrącaj się, poczekaj, no
stronie co ja.
Ale po,
poczekaj człowieku, no.
Swobodna wypowiedź.
ale po co, szanowni państwo, pa, panie prezesie Jarosławie Kaczyński.
Czy wie pan, co to jest za artykuł, proszę świadka? To jest artykuł sześćdziesiąt kodeksu karnego. Czy w związku z aferą, gigantyczną, skandaliczną aferą nadużyć władzy wokół Pegasusa rozważa pan skorzystanie w przyszłości z opcji małego świadka koronnego?
Ma, mały to jestem ja. No pani przewodnicząca, proszę uchylać takie pytania.
Pani Przewodnicząca, ja mam wniosek formalny.
Pani Go, panie Gosek, po, na, po raz kolejny, po raz kolejny przerywa pan.
Ja mam wniosek formalny, przepraszam.
Bardzo proszę, wiceprzewodniczący Bosacki.
Ja wnoszę o wykluczenie z obrad notorycznie przeszkadzających kolegom, członkom komisji, panom Gos, pa, pana Goska i pana Ozdobę.
Pan się mnie boi? Naprawdę? Czy pan ma co problem?
Ja pana chcę wykluczyć, ponieważ pan jest w sposób chamski przerywający wszystkim innym członkom komisji.
A chamstwo to ma pan akurat w D N A pewnie, ale to akurat sobie nie pozwala na takie ad persona, dobrze?
Bardzo proszę o przegłosowanie tego wniosku, pani, pani przewodnicząca.
Ale o, osobno to możemy głosować. Nie. Do mikrofonu proszę, żeby świadek mówił. Czerwona lampka, kiedy jest zapalona, wtedy świadek się zwraca.
To jest pora zastraszanie, czy o co chodzi? Co to za formuła?
Przerywa, no.
Ale się pan boi, panie Bosacki. Ciekawe.
Dziękuję. Czy to są głosowa- to są wyniki obecnego głosowania?
Mam nadzieję, że na przyszłych posiedzeniach będzie się pan zachowywał zgodnie z kulturą osobistą właściwą posłowi na Sejm Rzeczypospolitej.
On głosował, głosował.
Poprosiłam pana o wylogowanie się z głosowania.
Tłumaczyłem.
Pan Gosek.
Pan Gosek został...
Ale pan został wykluczony.
To nie może pan głosować. Ziemia. Najpierw pana wykluczyliśmy, nie można głosować.
No. No nie da się głosować.
Drodzy panowie, bardzo proszę.
Jak pan jest wykluczony, tak
Jeszcze raz wytłumaczę to panu Goskowi, jak nie zrozumiał. No właśnie, to czemu pan oddał głos w głosowaniu, kiedy poprosiłam o pana wyłączenie?
Czyli ani razu pan minister Kamiński nie mówił panu o Pegasusie. Ten temat dla pana nie istniał.
Znaczy temat był, mógł być kiedyś wspominany, ja tak dokładnie sobie tego nie przypominam. Generalnie rozmawialiśmy przede wszystkim o funkcjonowaniu policji.
A widział pan kiedyś jakiś taki raport z funkcjonowania Pegasusa?
Nie.
Dziękuję w tej rundzie.
Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, mogę tylko poprosić, bo na sali nastał mrok, a w uśmiechniętej Polsce Donalda Tuska to sytuacja niedopuszczalna.
Paweł Ślis, bardzo proszę, teraz w kolejności.
Gdyby światło można było włączyć.
Uwaga. Super. Bardzo proszę, pan Paweł Ślis, a ja poproszę sekretariat o sprawdzenie jasności, bo panu Goskowi się
Ja w międzyczasie poproszę. Panie,
Nie, bo Polska jest
robi ciemno.
proszę świadka.
uśmiechnięta, a tu się stało mrocznie, także...
Ciemno się robi, ciemno świadkowi.
Ale pani przewodnicząca nas swoim blaskiem tutaj oświeca, więc nadrabiamy deficyt światła w tym pomieszczeniu.
Bardzo proszę, pan Ślis. Świetnie, cieszę się ogromnie. Pan, po, pan przewodniczący Paweł Ślis teraz ma głos. Dziękuję uprzejmie.
Panie pośle, no ja nie wiem od jak dawno jest pan posłem,
Pro... No ale to, to nie zmienia faktu, że ja proszę pana o odpowiedź.
ale to nie, ale natomiast, natomiast ja mogę powiedzieć tak, no gdyby pan miał jakiekolwiek doświadczenie polityczne, a sądzę, że lepiej, żeby w tej
A ja poproszę świadka bliżej mikrofonu, bo nic nie słychać.
Ale panie pośle, do rzeczy, jakbym
komisji były osoby mające doświadczenie polityczne.
Panie Mariuszu,
mógł panu prosić.
E, panie pośle, jednak ja mam tutaj swobodę odpowiedzi na pytania.
proszę przybliżyć świadkowi mikrofon.
Ale do rzeczy.
E, to wiedziałby pan, że szef partii rządzącej no, wchodzi do rządu wtedy, kiedy, kiedy uważa, że to jest potrzebne.
Kiedy chce. Okej. A to dlaczego pan w takim razie y, wszedł do rządu i pan sobie sam zaproponował tę funkcję wiceprezesa Rady Ministrów, a nie prezesa Rady Ministrów? Dlaczego pan tak zdecydował?
Po prostu, bo uważałem, że lepszym ode mnie prezesem Rady Ministrów jest pan Mateusz Morawiecki.
To taka wrodzona skromność pana posła, tak?
Tak właśnie wrodzona.
Pani Przewodnicząca, jakie te pytania mają związek z komisją?
Rozumiem, rozumiem. Panie pośle, teraz bym bardzo prosił, żeby pan